Cześć, witajcie na kanale C T G T V. Dzisiaj zrobimy sobie Q and A. Ostatnie Q and A było bardzo dawno temu. Aha, w ogóle na początek chciałem was przeprosić za mój dziwny głos, ale jestem trochę przeziębiony. Także będę gadał trochę spowolni, jak, trochę wolniej niż zwykle. Jeszcze wolniej niż zwykle. Z jeszcze mniejszym sensem i w ogóle bez sensu. Znaczy mam nadzieję, że nie bez sensu, ale będę się starał wykrzesać ze swojego, ze swojej głowy jak najwięcej.
Będziesz odpowiadał na te pytania, póki nie odpowiesz i wytniemy to, co...
Tak, tak będzie właśnie. Yy, także ostatnie Q and A było bardzo dawno temu, jeszcze w, na dole w piwnicy. Nie wiem, czy pamiętasz, sam je montowałeś.
No tak, pamiętam, pamiętam.
Sam je montowałeś.
Dwa lata temu to było prawie?
A może tam jakieś pytania są? Trzeba by zerknąć.
Z...
Zerkniemy w międzyczasie.
No w międzyczasie zerkniemy. A ty opowiadaj, coś chciałeś opowiedzieć.
Jest mało pytań.
Szybciej, szybciej się obejrzy ten film po prostu, więc...
Tak jest. Szybko będziemy odpowiadać. I zaczynamy od Jakuba na Facebooku. Jakubie z Facebooka.
O, o matko.
Kiedy autorska płyta? Czy ja?
No właśnie.
Nie, mojego, moja, nasza. Moja na pewno nie.
No ja samego też na pewno nie.
Długo, długo nie. A projektów? Moje projekty umarły na razie, a twoje się tworzą.
Moje się tworzą, ale nie wiem kiedy.
Tworzenie trwa długo, dużo czasu.
Tak, no na razie siedem miesięcy.
Czy... O, to bardzo długo. Zobaczymy, czy dogonimy Tula. Znaczy, czy dogonisz Tula, bo ja na pewno nie, mi się nie uda. Ale powodzenia.
<laughs> Czy, czy czasowo? No nie no, myślę, że wyjdzie mi szybciej niż Fear Inoculum.
Mm, nie wierzę.
Trudno, można się założyć. Wtedy na pewno wyjdzie szybciej.
Wątpię.
Czy lampa kontra cyfra to czasami nie ten sam rodzaj konfliktu w świecie gitarowym, co batalia o wpływie drewna na brzmienie? I kontynuując, jak wy się zapatrujecie na koniec wzmacniaczy lampowych? Nastąpi czy nie?
Według mnie nie, no bo jakby inny case w ogóle.
Według mnie też nie. Inny case i y, dużo łatwiej jest potwierdzić albo obalić ten konflikt, a nawet jeżeli ktoś się będzie sprzeczał, to jakby mogą walczyć na argumenty, gdzie one będą sobie równoważne, to znaczy mogą pokazywać to, co się faktycznie dzieje, mogą pokazać, jak brzmi ta X lampa, czy X cyfra, czy coś tam i je sobie bezpośrednio porównywać.
No.
Czego nie da się zrobić z drewnem w gitarze.
No jest to skomplikowane bardzo.
Znaczy, no nie da się w, w rozumieniu, yy, nie jest to weź, podłącz i zagraj, nie?
No, no.
Tylko, no. Yy, więc yy, moim zdaniem też to nie jest taka sama batel- batalia, tylko zupełnie inny case.
Czy nastąpi koniec? No, na pewno nie. Nie nastąpi koniec, bo lampa jest jakby cały czas, no, tak jak Telecaster.
Klasykiem już jest takim. Tak jak winyle.
No, po prostu to już zostanie w studiach nagraniowych, będzie, będą cały czas lampy.
Wszyscy, każdy ci powie, yy, nie drewnofil, tylko nie wiem jak to nazwać, purysta, lampofil, że lampa zawsze zabrzmi lepiej i tyle, nie?
Że lampa... Lampofil. Analogofil, o.
Po prostu, a poza tym ludzie lubią kręcić kołkami. To jest takie,
No, pod kątem takiego jakby samej orgalep, orgalo, organoleptyczności sprzętu, no to to jest fajniejsze, nie?
no,
W sensie efekty, wzmacniacze i dotykania tego wszystkiego.
kontakt ze wzmacniaczem zawsze jest, nie wiem, dla ciebie, dla mnie zawsze taki, wiesz, jakiś fajny wzmacniacz, nie? To jest takie wow, takie magiczne coś, nie?
No tak, a możesz mieć ten sam wzmacniacz we wtyczce, w, w fraktalu czy w Quad Cortexie i może grać identycznie, to jest tak, no dobra, nie?
No. No, zawsze, zawsze, zawsze inaczej jak grasz na żywo, na wzmacniaczu, a na słuchawkach.
Te gałki nie wyglądają tak samo.
Nawet jak będzie to samo brzmienie, to i tak ruch powietrza zrobi swoje, nie?
No tak.
Także lampy nigdy nie wyjdą z użycia, według mnie, nawet jak będą bardzo drogie. W sensie lampy same w sobie.
No to mi się wydaje, że to będzie na podobnej zasadzie, co y, taki studyjny analogowy sprzęt, nie?
No, tak, tak, tak.
Możesz robić wszystko in the box i miksować na kompie, czy nagrywać jakimiś interfejsami mającymi tam, nie wiem, dziesiątki czy nawet setki wejść, ale i tak będą studia, gdzie będziesz miał analogową konsolę i fakt spiętą z kompem, ale przepuszczoną przez cały ten majdan, <laughs> który stoi w rakach, nie?
No. No. Tak.
No bo, bo ktoś tak chce i ktoś tak lubi i spoko, więc no moim zdaniem też to się raczej nie, raczej nie umrą. Będą coraz bardziej butikowe pewnie, albo no coraz droższe, coraz mniej dostępne, coraz bardziej takie, wiecie, dla purystów właśnie, ale będą.
Coraz droższe. Kolejny od Jakuba. Pomysł na ślepy test. Gram na wzmaku czy cyfrze z muzykami. Może udałoby się takie coś zrealizować. Ciekawe, czy znaleźliby się odważni do wzięcia udziału. Problem byłby taki, że to musiało być takie puszczone przez słuchawki, nie? Jakieś, albo przez od monitory. W sensie to nie mogłoby być porównanie, że jest, że stoisz przy kolumnie, no bo jak to zrobić, nie?
No nie. To chyba, że moglibyśmy, znaczy mogli, musielibyśmy e, korzystać z jakiegoś loadboxa i puszczać przez liniową końcówkę, tak żeby puścić przez tę samą końcówkę cyfrę i heada. Cały łańcuch jest identyczny, oprócz heada i cyfry.
No, no w sumie można by tak zrobić.
Można by spróbować, a jak nie, no to faktycznie tak jak mówisz, tylko że to musielibyśmy się odizolować całkiem od, od heada i od kolumny i na przykład zrobić sobie profil tego, tego samego heada z kolumną, słuchawki i niech gro.
No. No. No, myślę, że to już w dzisiejszych czasach nie ma sensu za bardzo. Kto się na to zgodzi, a jak się zgodzi, to będzie ten, co mówił, że i tak Różnica jest zbyt mała. A ci, co się powiedzą, że różnica jest duża, to się nie zgodzą.
No tak. To się nie zgodzą na test. No w sumie racja.
Proste.
W sumie racja. Nie pomyślałem o tym.
Proste. Dobra, zapraszam. Następne.
Kiedy wtyczka efekt sygnowany marką C T G się pojawi? Je, się jakiś pojawi. Pojawi się?
Tu wątpię. Może jeszcze jak był Christian z Ian Rider, to jeszcze może by coś się pojawiło, ale nie mamy teraz współpracy z żadnym producentem efektów. Nie mamy nikogo takiego, kto się zajmuje tym na bieżąco. W sensie, no znam, znamy osoby, które się tym zajmują, ale nie robią tego na co dzień. Albo serwisują na przykład jak Wojtek.
Mhm.
Nie ma czasu na takie serie efektów, więc to na pewno odpada. A nie będziemy zamawiać jakiegoś chińskiego padła z naszym logo. <laughs>
Już lepiej nie mieć niż mieć padło.
eee, no, a jeśli chodzi o wtyczki, no to, to w ogóle już raczej odpada taki temat, no bo tego jest tyle, że nie wiem, czy jest potrzebna kolejna wtyczka jakaś.
Ja, mi się wydaje, że już jesteśmy na takim etapie wtyczkowym, że to nie jest rozkmina pod tytułem, czy jest potrzebna, czy nie. To tak jak, czy jest potrzebna kolejna kopia Tube Screamera?
No nie.
Albo wariacja na temat Tube Screamera?
Na pewno nie.
Albo kolejny wzmacniacz, który i tak będzie pewnie oparty na Soldano pięć jeden pięć zero, Mesie albo Marshallu.
Myślę. Też nie.
Ale są.
No.
No właśnie. Czy jest potrzebny kolejny booster na rynku?
No na pewno nie.
No nie jest, ale są. Więc nie znam, nie znamy odpowiedzi na to pytanie. Albo nie ma odpowiedzi na razie na to pytanie, bo nie chcę powiedzieć, że nigdy, bo zaraz się okaże, że się pomyliłem.
A nie, ja nie powiedziałem, że nigdy, tylko że na pewno nie, na, nie w najbliższym czasie.
No w najbliższym czasie raczej nie.
Ani...
Chociaż mieć swoją wtyczkę fajnie.
No pewnie, że fajnie.
Jakąś taką, taką... Tu powinno być słowo do wypikania.
Z jedną.
Taką...
Tak, do... No. <laughs>
<laughs> Dokładnie taką. Yy, Dokąd nocą tupta jesz?
No to... Chyba to, nie? Ty nie pamiętasz.
Być może. No co ty?
Paweł jest za młody. Domowe przedszkole była taka piosenka. Domowe przedszkole. No. Łezka mi się wokół zakręciła.
Pozdrawiam i życzę wytrwałości. O tak.
Pozdrawiamy również, Kuba. Dziękujemy Ci za te piękne pytania.
Tak.
Na pewno nie jesteś usatysfakcjonowany odpowiedziami, ale to sobie pogadamy na privie o tym. W razie czego.
Dokładnie.
<laughs>
Z zażaleniami zapraszamy w wiadomości prywatne.
No dobra, następne pytanie od Jakuba, który został, to miał swojego naprawionego vintage'a przez nas i przez Riff.
Mam czytać?
Tu możesz, proszę cię bardzo.
Czy stabilizatory napięcia i innego typu cuda do zasilania wzmacniaczy lampowych i innych sprzętów gitarowych mają sens? Yy, oczywiście, że mają sens, no bo no wiem, że są rzeczy, których się produkuje, które nie mają sensu, <laughs> ale rzeczywiście to ma sens, szczególnie jak grasz koncert yy, i chcesz sobie filtrować yy, i zabezpieczyć wzmacniacz, nie?
Akurat ta ma sens.
No bo jak masz dobrą lampę, która kosztuje.
I nie chcesz, żeby jej się coś stało.
I oprócz tego grasz po Polsce, gdzie może że niekoniecznie wszędzie będą najlepsze warunki prądowe, na przykład za ścianą będzie chodził, yy, nie wiem co,
Maszyna drukarska.
na przykład, tak jak u nas, no to stabilizator, yy, czy tam z filtrami na pewno ci odfiltruje jakieś tam syfy z sieci.
Raz, że odfiltruje, dwa, że gdyby były jakieś skoki czy spadki napięcia, to utrzyma oczywiście w jakimś tam stopniu to napięcie, więc nie będzie ani opcji, żeby się wzmacniacz uszkodził.
No. No.
Jeżeli coś miałoby się uszkodzić, to stabilizator, no to taki bezpiecznik powiedzmy.
No.
I lepiej stracić stabilizator za półtora koła niż, nie wiem, głowę za osiem, dziesięć, piętnaście tysięcy.
Szczególnie, że jakieś tam furmany mają kilka wejść, można sobie cały setup tam podpiąć i jednym wtyczką wychodzisz do zasilania.
Tak, no tak, no to w przypadku rakowych rozwiązań to te stabilizatory właśnie furmany najczęściej pełnią rolę listwy, no bo tam tych wyjść jest ileś, e, oświetlenia raka i pewnie kilku jeszcze innych rzeczy.
No. Tak, no wszystko, nie?
E, co jest w sumie spoko, no bo jak zajmujesz sobie jeden U przez stabilizator, no to fajnie by było, jakby był czymś więcej niż stabilizatorem, nie?
No oczywiście. Także tak, mają jak najbardziej. W sumie powinniśmy też mieć tutaj.
Powinniśmy, jeszcze się nie dorobiliśmy.
A były czasy, kiedy nas było na to stać, a teraz już nie. <laughs>
Oj tam, oj tam. To teraz ja. E, pytanie od Johnny'ego. Czy jeśli chcę zainstalować Evertuna, to potrzebuję blokowanych kluczy? Nie.
No nie, nie potrzebujesz.
Nie potrzebujesz. Jakby...
Evertune działa w każ- z każdymi kluczami, nawet jak nie działają. Także...
Mhm.
<laughs>
Tak.
Nie no, nie, no nie no, muszą działać, no tam trochę sobie ja, ja lubię, nie?
Um...
Po prostu muszą być zwykłe klucze.
Klucze nie mają nic do Evertuna.
Działania.
O, tak.
Znaczy, znaczy mają w sumie, <laughs> nie muszą być blokowane, tak, rodzaj kluczy, dokładnie.
A chodzi mi o rodzaj. Chodzi mi o rodzaj kluczy. Możesz mieć klucze vintage i też będą działać. Czy jeśli zamienię Tune-o-matic na Evertuna, to czy zmieni się rozstaw strun w siedmiostrunowej gitarze?
Żeby zacząć od tego, jeżeli masz Tune-o-matica w siódemce i masz...
Aha, siódemka.
Evertune do siódemki jest tylko występuje w rodzaju F, więc jeżeli masz gryf pod kątem, to prawdopodobnie masz wysuniętego Tune-o-matica, więc musisz założyć i tak F-kę i trzeba taki riser, to się nazywa płytka, pod, takie coś założyć, żeby podnieść Evertuna musisz dodatkowo.
Czyli tym płaskim. No, takie po podnieść Evertuna po prostu. Podnieść i pochylić chyba, nie? On jest tak pod kątem?
No, to już musi lutnik ogarnąć, nie? Jak tam struny idą.
No okej.
Czy ta pochyłość będzie taka, że one dotkną płytki tej górnej podstawy, czy nie.
Mhm.
No więc jak dotykają, no to trzeba oczywiście zrobić podstawę z pochyleniem, nie? No, to już tam trzeba na bieżąco sobie sprawdzić. No, to po pierwsze sprawa, więc większość ludzi, duż, dużo ludzi się na to nie decyduje z tego powodu, no bo to jest jakby ingerencja dosyć mocna w gitarę i zmienia w ogóle wygląd gitary. A nie każdy...
Znaczy, to już odchodząc od tego, że sam Evertune jest mocną ingerencją w gitarę, to to jest jeszcze mocniejsza ingerencja w instrument.
Tak. No dokładnie, ogromna ingerencja. No i to to musisz pamiętać. A jeśli chodzi o... Evertune ma jakiś standardowy rozstaw, nie pamiętam jaki ma Tune-o-matic.
W sensie wszystkie modele mają takie same?
Tak.
Tune-o-matiki mają różne rozstawy, w zależności od producenta.
No właśnie o tym mówię. Tylko że teraz tak o... Tak, yy, moduły w Evertunie, one nie są na stałe. Więc jeżeli na siodełku masz wężej albo szerzej, nie, no to też struny się inaczej rozejdą, ścisną albo się bardziej rozejdą, nie?
Mhm.
Bo, on, bo Evertune się jakby dopasowuje na grzebieniu do rozstawu strun, więc to nie jest jakiś problem.
A no tak, bo przecież one są wszystkie na grzebieniu złapane, więc tak jakby wiszą trochę w, na tym mostku.
Tak. No. Tak. I one są, stabilizują się strunami, więc jak jest, będą ściśnięte na główce, no to rozstaw mus, musiałbyś sobie, albo zobaczyć, tu wkleję jakiś rozstaw na Evertunie, ale on jest standardowy, chyba jeden dziesięć cztery, tak.
dziesięć cztery, dziesięć osiem? dziesięć cztery to jest ten węższy, dziesięć osiem to jest ten szerszy.
Tak, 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 no.
Yy, nie wiem, jak będziesz miał u, w tym swoim Tune-o-matiku. Ja ostatnio jak mierzyłem w Tune-o-matiku, co prawda to był do szóstki, ale Tonpros to było dziesięć siedem.
No.
Więc... Ale to nie będzie chyba aż tak duża różnica. Ja bym zaryzykował, że tak zmieni się rozstaw, ale nie na tyle, żeby to było jakoś super znaczące.
Tak. Ogólnie Tune-o-matic ma dosyć szeroki rozstaw, nie? Szczególnie jak jest plika blisko, to na przykład Mayone spakował y, trembuckery, nie? Szersze pick-upy. Do Mayone, do Setiusów na przykład, nie?
No, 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 no.
No, także ten Tune-o-matic to ma tak dość szeroki ten rozstawik. No chyba że w Gibsonie masz pika podsunięty bardzo. No to już takie dywagacje, no.
Nekowy?
<laughs> Takie dywagacje z...
Bridge jest nekowy i bardziej nekowy.
No. Dobra, e, co dalej? Ile zajmuje wam średnio przygotowanie jednego filmu na kanał? To zależy.
Ba- to bardzo dużo zależy.
Tak.
Zależy od tego, jaki to jest film. Jak to jest taki film jak na przykład dzisiejszy, taka pogadanka, no to nagrywamy go, ile go nagrywamy?
Dzisiaj to prawie nic.
Godzinę?
Przygotowanie filmu na kanał. To nie przygotowanie.
No przygotowanie, no to co, przygotowanie to bym, ja bym to zrozumiał jako wszystko.
Mhm.
No to re- research, research jest taki, że otwieramy pytania, czyli zajmuje jakieś siedem sekund przy tym internecie.
Okej. No. Tak.
Nagranie zajmuje godzinę.
Już kiedyś odpowiadaliśmy na podobne pytanie, pamiętam.
Chyba tak, no. Nagranie zajmuje godzinę. Ja dźwięk obrobię w piętnaście minut.
To już mamy godzinę dwadzieścia dwie minuty. I ile będziesz montował coś takiego?
To zależy, czy będę się bardziej starał, czy mniej. No, jak godzinny film, to z półtora godziny, <clears throat> co najmniej.
Czy dużo memów?
Nie więcej. Taki prosty z półtorej godziny, a taki trudniejszy, no to trzy godziny.
Czy półtorej godziny? No to już powiedzmy, że mamy... No dobra, no to taki najprostszy to jest trzy godziny.
No.
Najprostszy trzy godziny. Gitarowa ściema. Przygotowanie trwało razem z nagraniem i ze wszystkim rok.
<laughs> No.
<laughs> Więc nie istnieje,
I montaż też kilka dni, więc...
nie istnieje uniwersalna odpowiedź na to pytanie.
No, tak powiedzmy od trzech godzin do trzech dni.
Od trzech godzin do trzech dni, no okej.
Średnio. No, nie licząc jakichś tam grubych wypadków.
Czy będzie film o tej czarnej siódemce na dwudziestu siedmiu calach od OldSkull Guitars?
Oczywiście.
Jacku, czy będzie film? Oczywiście, że będzie, tak?
Ale zanim ten, to Paweł ma jeszcze dwie recenzje OldSkull Guitars do zrobienia, także on powinien być pierwszy.
Nieprawda.
<laughs> Nie, nieprawda.
Nieprawda.
Nieprawda, prawda.
Nie, nie, nieprawda.
Dwie gitary Paweł ma, jeszcze jedna ma już trzy lata prawie. Już dawno powinna być recenzja.
Nie ma trzech lat.
No jak nie? Oczywiście, że ma.
Jak nie, to mała owca.
Oczywiście, że ma. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ją dostałeś.
Trzy lata ma? A nie drugim?
Albo na początku drugiego.
Mi się wydaje, że to był luty drugiego.
Może. No są prawie trzy lata.
No to ma dwa i pół roku.
No, no właśnie. Także, także tak będzie recenzja.
I nigdy się nie ukaże na tym kanale. Ale ta trzecia być może, no.
Jak y, skończymy play, klip do nowego numeru ostatniego,
Tak, jak skończymy klip.
wtedy wyjdzie recenzja też, myślę. Bo to będzie jakby połączone.
No tak, no ma to sens. <clears throat> Racja. Racja, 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 racja. Czy skoro drewno w gitarze elektrycznej nie ma wpływu na brzmienie, to co sądzicie o materiałach alternatywnych? Na przykład Aristides i Ruf tworzą gitary z kompozytów i włókien węglowych. To jest pierwsza część pytania. Ja nie miałem Rufa niestety w rękach, bo to było w momencie, kiedy się... Oboje się pochorowaliśmy wtedy? Czy tylko ja?
Ja.
Czy, czy, czy ty?
Ja byłem chory. No.
Już nie pamiętam.
Czy, nie, oboje byliśmy chorzy.
Oboje chyba byliśmy chorzy.
No.
Więc ja niestety Rufa w rękach nie miałem.
No.
No Aristidesa tym bardziej nie miałem w rękach. E, ale ja bym bardzo chętnie przygarnął taki instrument, który jest bez grama drewna.
Ja, ja odpowiedziałem na to pytanie w tym filmie, recenzji Rufa.
Tam jest
Odpowiedziałem na to pytanie w tamtym filmie i według mnie materiały właśnie takie mm, epoksydy czy inne tego typu plastiki, włókna, to jest przyszłość gitar elektrycznych i według mnie w tą stronę to powinno się kierować.
włókna.
Drewno jest ładne, piękne i w ogóle super, ale jak nasze ostatnie przygody drewniane mówią, to
Istnieją lepsze materiały.
tak, drewno,
Ja byłbym w stanie poświęcić piękno drewna, dlatego żeby ta gitara nie reagowała na nic.
tak, dokładnie, bo jest to jakby,
W sensie nie reagowała, mam na myśli temperatury, wilgotność i tak dalej.
no, też tak uważam. Nie mam nic więcej do dodania.
No. A co do y, piękna drewna, nie wiem, czy widziałeś, czy nie widziałeś i yy, To już w sumie dawno to zrobili, ale jak... Nie pamiętam, czy to było jak już Abasi założył sobie swoją markę i zaczął robić gitary pod swoim nazwiskiem, czy jeszcze jak był z Ibanezem.
Mhm.
Wypuścili jakąś wersję na pewno tego wieloryba jego, który się teraz nazywa Larada, który miał top z włókna węglowego, ale zrobionego tak, że miał takie jakby słoje porobione.
Mhm. Mhm.
Tak bardzo dziwnie to wyglądało, ale wyglądało jak takie kosmiczne drewno, nie?
No ogólnie to wiesz, no to gitara może być z jakiegoś sztucznego materiału, a na to można przykleić milimetrowy fornir, to nie ma...
Taki kosmiczny top. No tak, no jasne, można to zrobić w drugą stronę, nie?
Więc masz, no, masz drewnia, masz gitarę z epok z tego, z plastiku i na to drewniany top, no.
No, który będzie ładny.
Znaczy milimetrowy, nie top, tylko nakładkę taką z naklejkę powiedzmy już.
No, fornir.
No.
Grubszy fornir.
Także w sumie nic straconego, nie?
No ale biorąc pod uwagę, że ja i tak lubię gitary czarne, z jednym mm. małym wyjątkiem, to mogłaby być po prostu czarna, czarna.
Albo biała.
Albo biała.
Mhm. Także tak, plastik.
No i okej. Plastik. Plastik fantastic.
F D W.
<laughs> I druga część tego pytania, czy słyszeliście może o bardziej przystępnych cenowo sztucznych materiałach do budowy gitar? Bardziej przystępnych cenowo materiałach?
Z akrylu się robi gitary na przykład.
Tylko że z akrylu gitary są ciężkie jak...
No.
No i z akrylu to chyba najczęściej robili korpusy, nie? W sensie gryfy dalej były drewniane, jeżeli dobrze kojarzę.
No. I taki lutnik był w Polsce. Chyba już nie żyje.
Który?
Gdzieś tam na Pomorzu. I nie pamiętam, jak się nazywał. Sorry. Znajdziecie sobie. I on robił właśnie takie gitary. Z jakiegoś takiego plastiku i one były tańsze. Tylko że to z tego co pamiętam były gitary jakieś tam Chińczyki i oni je tam tylko poprawiali.
Nie kojarzę. Aha, czyli kupowali gdzieś kontenerami i...
No. No.
No to, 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 to nie tak. No z materiałów, nie wiem, czy to będzie materiał bardziej, będzie to materiał bardziej przystępny cenowo, ale też ciężki, czyli aluminium. Też robią gitary z aluminium i jest kilka firm i w Europie, i w Stanach, które albo robią retrofity, gryfy do korpusów, które są normalnie drewniane, albo robią całe instrumenty z, z aluminium, no i to też raczej nie będzie reagować.
Mhm.
No będzie się zachowywać podobnie do jakiegoś włókna czy coś w tym stylu, no ale też waga będzie jednak słuszna, no bo jest to kawał metalu, nie? Ale na pewno będzie tańsza niż, niż taki Aristides.
Mhm.
Na, na pewno będzie.
No.
Na pewno będzie. E, no dobrze, to czy to są wszystkie pytania z Facebooka? Tak. To są wszystkie pytania z Facebooka i co?
Szybko poszło.
Zostały nam tylko dwa pytania z YouTube'a. Na Instagramie się chyba nic nie pojawiło, prawda?
Tak jest. Chyba nie.
Chyba nie. No dobra, to, to dawaj.
Kable kierunkowe, mit czy hit?
Co to znaczy? Mit? Znaczy, no na pewno nie mit, bo istnieją.
No, nie wiem, to nie jest żaden mit. A czy to jest hit? Warto zacząć od tego, czym jest kabel kierunkowy.
Czy ja dobrze kojarzę? No właśnie, ja od tego chciałem zacząć, bo y, mi się wydaje, że wiem, ale chyba nie wiem. Kabel kierunkowy to jest kabel mono polutowany z kabla stereo.
Mhm.
I on jest z jednej strony nie, niepolutowany, tak? Jakoś tak to było? W sensie, że jest niepołączony ekran?
Ekran. Tak, ekran jest niepołączony.
Okej. Czyli, czyli co? Co nam to daje? <clears throat> Oprócz tego, że on musi być wpięty w odpowiednią stronę.
Oczywiście. Tak, no co nam to daje? To nam to daje, że można sobie to sprawdzić w internecie. A jeżeli źle powiem, to zapraszam do komentowania.
Ej, to będzie tak, że...
Masz tak, że prąd sobie płynie z gitary, nie?
No tak.
Masz plusik i minusik.
No. No, plusik minus.
A ekran masz jakby jest osobną, egzystuje osobno, nie? Nie przepływa przez niego sygnał. I to jakieś ma poprawić ekranowanie, zwiększyć.
Okej, i wtedy ta, ten fragment, <laughs> ta strona kabla, która ma polutowany ekran, idzie do ampa?
Właściwie nigdy nie wiem.
Bo to by miało sens, bo wtedy ekran, w sensie uziemienie, będzie puszczone jakby do sieci, a gitara będzie miała ekran jakby do samego końca, ale nie będzie z nim połączona.
Tak, no. No, no, coś takiego. No.
Ja, ja zgaduję, ja nie wiem.
No, mi się wydaje, że to miało, ma sens, miało sens w czasach, gdy mieliśmy gówniane kable. Że wiesz, brałeś kabel, robiłeś tak i było słychać, jak tak robisz, nie?
A, no tak, i on...
Na, na wzmacniaczu, nie?
I było słychać ten...
A teraz mamy już takie przewody gitarowe, że podwójno, podwójne ekranowanie, czy, czy potrójne nawet ekranowanie kabli gitarowych, nie?
Raz, że przewody są lepsze, dwa, że pick-upy są trochę lepsze.
Macie tam trzy jakieś płaszcze ochronne i ten film o, o kablach jest tutaj, możecie sobie sprawdzić.
Tam. No są płaszcze, są te takie, pod płaszczami są jeszcze te takie tulejki, jakby takie piankowo jakieś tam.
Tak. No, no.
Na to jeszcze wszystko jest dopiero założony ekran.
No.
Najczęściej w jakichś w ogóle splotach, cholera wie co. No,
I takie zjawisko mikrofonowania kabli już raczej nie występuje, chyba że kupicie kabel za dwa złote, tam, nie? Dwumetrowy czy trzymetrowy, cały.
z jackami, tak.
Wszystko dwa złote za całość, nie? Takie dodają, do gitar dodają czasami takie tanie środki.
Tak, razem z opakowaniem. Takie zalane, że nie masz tam jacka, tylko takie zalane te.
No, to zalane. No. A dobry kabel z Somera, czy tam.
Ja... No, co mamy, Some, mamy Somera, mamy Mogami, mamy, nie wiem co tam jeszcze może być, Schulz, Klotz.
No.
Chyba styknie.
No, a jak chcecie sobie zobaczyć, jak działają kable kierunkowe, to sobie po prostu poczytajcie. No na przykład dlatego w tym wypadku bardzo mnie interesuje zawsze. Też sobie to jest takie nawiązanie do kolejnego filmu, który zaraz będziemy kręcić. Głośnikowy kabel kierunkowy. Jak on miałby <laughs> działać? To jest bardzo ciekawe zjawisko. Yy, no.
Nie mam pojęcia. No ja nigdy nie miałem chyba w rękach w ogóle kabla kierunkowego, więc ja się nie wypowiadam.
Zaraz ci dam.
Masz?
No jest chyba. Gdzieś tam.
Ale głośnikowy?
Głośnikowy nie, no nie, to chyba jest niemożliwe. Ale są takie. <laughs> No.
No, no dobrze, dobrze, dobrze. I co? I pytanie ostatnie. Wisienka na torcie.
Ostatnie pytanie od Pat- Patryka.
Popielarza Patryka.
Nie, że podajemy nazwisko, taki jest nick na YouTube, więc w zasadzie możemy, nie?
No. Tak, Patryk Popielarz. Oczywiście.
E, czy sklep thomann kontaktował się w sprawie współpracy? Wydawałoby się, że ma współpracę z każdym polskim youtuberem gitarowym. E, tak, sklep thomann kontaktował się z nami. Zostaliśmy poleceni przez, przez kogoś i, i dostaliśmy e, wiadomość od, jak się ta pani nazywa?
Kolega po fachu. O, nie pamiętam.
Kaś, Kasia?
Nie wiem, nie będę wymyślał, bo nie pamiętam.
Jakoś tak. Wysłała nam standard, wysłała nam standardowego maila z wiadomością, z zaproszeniem do programu partnerskiego THOMANNA, po polsku też i po angielsku, także miło.
Od pani Stomana. Tak. Tak. Tak, tak było.
Eee, więc zasadniczo sytuacja wygląda tak, że bez takiego maila też możecie przystąpić do programu partnerskiego THOMANNA. Wystarczy, że macie pięć tysięcy followersów na jakimś swoim fanpage'u, czy to Facebooku, czy YouTubie, czy Instagramie, czy gdziekolwiek, także nie potrzebujecie zaproszenia żadnego.
Czy TikToku, czy na czymś innym. Dokładnie. Może to zrobić każdy, kto coś robi w internetach.
No i nie wiem, co mam jeszcze.
I ma odbiorców.
Czy każdy youtuber w Polsce... Znaczy, wiecie, ogólnie ja nie wiem, czy to można nazwać współpracą. Bo to jest taka współpraca, to zresztą też jest nawiązanie do kolejnego filmu, który zaraz będziemy kręcić. No bo współpraca jest wtedy, kiedy jakby, nie wiem, obydwie strony kontaktują się, pracują razem, nie? Jak masz, jak polecasz produkty z THOMANNA, pole...
To jest bardziej, to jest bardziej umożliwienie, tak, umożliwienie swoich,
afiliacja, no to jest po prostu. No jest jakaś forma współpracy, no.
umożliwienie przez THOMANNA takim twórcom stworzenie swojego linku afiliacyjnego do ich strony internetowej, więc ta współpraca polega na tym, że thomann daje możliwość i jakiś tam procent od sprzedaży.
pięć procent chyba, nie?
Cztery.
cztery.
No.
i jakiś tam procent od sprzedaży w zamian za to, że ty mówisz, żeby coś kupić na Thomannie, czy tam, że możesz coś kupić, możesz, może ktoś coś kupić na Thomannie. Ale to jest taka forma, to jest taka leniwa forma współpracy, nie?
Tak, no leniwa, no.
Macie, możecie sobie zrobić linka, dostaniecie za to tyle i tyle, wklejajcie go wszędzie i mówcie wszystkim, od was zależy, czy ktoś coś kupi. No i to jest...
Co nie oznacza, że w Polsce nie ma ludzi, którzy mają prawdziwą współpracę z Thomannem na zasadach takich już true, nie? Także jest to możliwe, no ale to nie my, nie mamy.
No tak, ale to nie my.
Czy założymy, no już sobie przybiegnę do przodu, czy, czy będziemy kiedyś robić linki afiliacyjne z Thomanna, nie wykluczamy takiego rozwiązania, chociaż na razie jeszcze nie podjęliśmy takiej decyzji i nie wiem, czy ona ma sens, czy nie.
Być może. Się okaże.
Ogólnie to wesoła jest sytuacja, nie? Bo na przykład niektórzy chcieliby sobie zrobić zniżkę z tego dla siebie, nie? To w ogóle jest polska cebula level expert, nie?
Tak, tak.
Pozdrawiam kolegów po fachu.
Polska cebula level experts.
<laughs> Nie powiem, których.
No ale mało, mało to istotne.
<laughs> Mało istotne.
Yy... No, no, no tak, no. No niektórzy tak chcą. No, nam nie są potrzebne zniżki dla siebie. Jeszcze żeby to było dwadzieścia pięć procent, nie?
No, tak, dokładnie.
<laughs> To, to można by było próbować cebulić, ale za pięć? Mało to ma sensu.
No dobra.
Wolę swoją godność.
Tak, za cztery procent.
Za, za cztery, przepraszam, tak.
No to co, pytań nie było za dużo, film jest krótki, ale to szybko się zmontuje, nie? Także
Czy ten dwie i pół godziny.
jeżeli nie jesteście za bardzo, nie spodobały wam się nasze odpowiedzi albo chcecie coś dopytać, to zapraszamy pod spodem, nagramy.
Tak, jeżeli was nie usatysfakcjonowały.
Dokładnie. Mówię, mój mózg dzisiaj to jest w ogóle.
Nie ma za co.
Takie gluty spływają po nim.
Nie ma za co.
I piszcie i pytajcie, nagramy może kolejne szybciej. Może się uda niż po półtora roku.
Ej, jak będą pytania, to będziemy nagrywać.
No pewnie.
No.
Także dziękujemy wam bardzo za uwagę i co? Jak zwykle dziękujemy serdecznie wspierającym za to, że nas wspierają.
Tak. Bez was to nie byłoby to samo.
Yy, oczywiście. I widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale.
C T G T V.
Adios.
Adios.